Witam wszystkich na naszym kanale NajlepszyProjekt. Dziś pokażemy Wam nakładanie tynków gipsowych agregatem Kaleta. Ja nie jestem zawodowym tynkarzem, ale coś tam umiem. Niestety ekipa, która miała to tynkować, wystawiła nas, pojechała na urlop. Tutaj widzicie, są dość ciężkie warunki tynkowania, stare ściany, łączenia, krzywo, miejscami jest nawet po siedem centymetrów różnicy, więc będzie sporo nadrzucania. No ale może sobie z tym damy jakoś radę. Zobaczymy. Mówiłem, do tynkowania używamy Kaleta pięć S agregatu. Opowiem wam trochę o nim. U góry jest pompa wody, u dołu jest kosz, ruchom yy, zasyp. Tutaj mamy wskaźnik yy, mieszanki. Tutaj jest regulacja zaworem wody. Tutaj jest łącznik. Yy, tu jest sterownik. Hałasuje trochę, bo jest włożony czyścik, a nie śmigło. Zaraz to wymienimy. Tutaj nam pokazuje, jak podnosi się przepływomierz. Przed użyciem należy wziąć i przepłukać wąż wodą, żeby nam nic nie zablokowało, żeby wszystko było czyściutko. No. Teraz wyłączamy i wymieniamy czyścik na śmigło. Nawet nie wiem, czy to jest profesjonalnie śmigło się nazywa. Do mieszak. Wyciągam czyścik, który za każdym razem należy wyczyścić po każdym użyciu. I zakładam mieszak. Na dole jest rowek, jak ma wejść w to miejsce, i tutaj górę też należy ustawić, żeby się zeszło. Dość ciężko chodzi, także trzeba trochę siły użyć, żeby to pozamykać.
I następnie należy, tylko żeby pamiętać, żeby w worku, w zasypaku był tylko jeden worek materiału i odpuścić sobie wodę, żeby domiesz-, i jak zacznie lecieć gips, no to wtedy wyłączamy. O, już zaczyna lecieć gips. O, i wyłączamy powietrze. No niestety nasz agregat ma tam mały, yy, nieszczelność na wężu powietrza i trochę długo się wyłącza, ale damy radę. Yy, używamy do tynkowania yy, gipsu M P siedemdziesiąt pięć Diamant. To jest twardy gips. Yy, może być zwykły, yy, lekki albo ten. Ten jest trochę lepszy. Utwardzi te ściany. Po zasypaniu kosza możemy się brać powoli za robotę. Ścianę, którą teraz będę tynkował, jest to łazienka i mam tutaj przygotowane listwy podtynkowe i narożne na drzwiach, tak żeby sobie wyciągnąć płaszczyzny i piony. Niestety zrobiłem tutaj mały błąd, ponieważ powinna mieć jeszcze jedną listwę przy ścianie, a ta powinna być bardziej na środku. No ale z lenistwa wziąłem, przykleiłem tylko jedną, żeby sobie to tak od łaty wyciągnąć. To wyszło całkiem fajnie, ale troszkę więcej zabawy z tym było. No, agregat bardzo fajny, yy, fajnie rzuca materiał na ścianę dość szybko, także no powiedziałbym nawet, że bardzo szybko. Nie jest to jakaś mało wydajna jednostka, także jeśli my chcielibyście to robić, to polecam agregaty kalety. Zarzucam całą ścianę gipsem i hałatą biorę pierwsze ściąganie, zarównanie.
Teraz biorę i dorzucam materiału na ścianę tam, gdzie brakuje, aby podrównać. Korzystając z okazji, też chciałbym zaprosić wszystkich do komentowania. Napiszcie, co wy myślicie o tynkowaniu gipsem, tynkiem gipsowym, jakie są wasze doświadczenia. Jak również zapraszam do subskrypcji naszego kanału, no, jeśli chcecie zobaczyć kolejne nasze projekty, kolejne nasze prace, to zapraszam. Postaram się publikować na bieżąco. No i mniej więcej całą ścianę mamy ładnie zarzuconą. No właśnie to jest przyczyna, że nie mam tej listy przy ścianie, która powinna być, bo wtedy bym sobie ładnie to ściągnął, żeby się przylepiło, a tak to muszę ściągać i zsuwać z łaty, żeby było równo i uzupełniać później w, braku, w miejscach, gdzie brakuje. Więc czasami lenistwo nie popłaca. No, ale mamy zrobione mniej więcej. Ostatnie poprawki hałatą. No i niestety gdzieś mi zaginął kawałek filmu z tym, jak zarzucam drugą ścianę i biorę, wyrównuję tę łatą i, i żyletką przeciągam. No ale mniej więcej wyszło to w ten sposób. Teraz biorę gąbkę i zacieram. Wyciągam mleczko na górę.
I później, jak to przeschnie lekko, to będzie trzeba to zagładzić. No, tak wycho-, tak wyszło po zakończeniu. I reszta pomieszczeń mniej więcej. Szpalety będą robione później, ponieważ nie mieliśmy listew przyokiennych, nie doszły na czas.